Witamy w firmie Energy Gaz Polska. Dzisiaj prezentujemy Toyota Avensis jeden osiem z dwa tysiące szóstego roku. To jest silnik sto dwudziestodziewięciokonny i ma zamontowaną instalację B R C Sequent trzydzieści dwa Plug and Drive. To jest już model z O B D dwa, czyli z konfiguracją i podłączeniem pod system diagnostyki pokładowej. Dużo dzisiaj tu Państwo nie zobaczą, hmm, gdyż, y, większość elementów jest ładnie pochowana pod, y, plastikowymi obudowami, które tutaj większość właśnie komory silnika wypełniają. Ale z takich rzeczy, które można tutaj zaprezentować, no to oczywiście jest filtr, y, fazy ciekłej z elektrozaworem, e, reduktor, filtr fazy lotnej i tutaj tak można rzucić okiem, są zamontowane pod tą obudową wtryskiwacze gazu właśnie firmy B R C. E, wchodząc tutaj sobie dalej, mamy przełącznik, gaz, benzynę, e, który można oczywiście, tak jak na wszystkich filmach Państwu instruuję, przełączyć sobie między jednym a drugim paliwem. Odbywa się to automatycznie, tym wszystkim zarządza sobie komputer. Wlew paliwa mamy zamontowany tutaj przy wlewie paliwa. Tak jak zwykle jest z przejściówką, którą trzeba sobie dokręcić podczas tankowania. I zbiornik mamy zamontowany w kole zapasowym. Jest to pięćdziesięciotrzylitrowy zbiornik, do którego powinno wejść około tam osiemdziesiąt procent. Pozwala to na, e, zrobienie jakichś około czterystu do czterystu pięćdziesięciu kilometrów. Natomiast jeżeli chodzi o instalację, zwrot takiej instalacji nastąpi nam około, e, po przejechaniu około dwunastu tysięcy kilometrów. Instalacja jest to koszt dwa tysiące dziewięćset złotych.